Kurwa, nie wierzę. Kurwa. Kurwa, dźwięk miałem wyciszony. Jak chuja warte to jest. Ojej. Nie za ciekawie. To na zakończenie chciałbym powiedzieć, wydropiłem Famasa. Kurwa, 80 zł warty jest. Ach, nie za dużo. Myślałem, że jak już coś konkretnego niż coś wyleci, jak już AWP albo coś, a nie Famas różowy. 80 zł jest wart. Trochę się załamałem, że takie coś mi wydropiło, ale trochę z jednej strony jestem szczęśliwy, z drugiej myślałem, że coś będzie lepiej. To nic. Jak wam się spodobał ten materiał, to dajcie suba, łapkę w górę. No i no tyle.